Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Niewodnik naparza w areny. I tak jak mówiłem, będziemy nagrywać teraz bez Olasi, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Jest trzy dwa, podnosimy się po sromotnym, e, sromotnych przegranych na początku areny. E, było jeden zero, potem nagle się zrobiło jeden dwa. Mm, znowu chyba coś się głośność popsuła. Zaraz zobaczymy, czy przypadkiem się nie podciszyło. Nie, powinno być w miarę w porządku. E, no i naparzamy. Jest Uther kontra Malfurion. O, Olcia mnie ogląda jednak. No cóż, ee, zobaczmy.
Protect the wild.
Dostaliśmy czwórki, piątkę. E, raczej nie dziękuję. No, ciekawe, co to za, będzie za deck. No, ja tutaj nie wróżę zbyt wielu wygranych, głównie dlatego, że mamy tylko jeden, jeden tak jakby clear. E, przed agresją przeciwnika broni tak, tak naprawdę nas tylko i wyłącznie e, duża ilość tauntów, a mamy ich chyba pięć. E, przy czym są to standardowe jakieś taunt, takie taunty niewielkie, mm, takie średnie może inaczej.
The light protects me.
Argent Squire i... Sekret? Sekret. Okej. No dobra. Dziwne zagranie. Eee, zatem e, my pykniemy sobie Puddle Stompera, zobaczymy. Już jeden sekret. Wow! Okej. Okay. Czyli sprawdziliśmy już jeden sekret. Było to Repentance. No, nie było to zagranie, powiem wam, topowe. No ale może przeciwnik ma jakiś tam, jakiś tam wielki plan. Zagrał Echoing Woods, oczywiście zabija nam w tym momencie miniona trzy jeden. No i tak, my mamy trzy many, może dostaniemy jakiegoś dropa za trójeczkę. Tak jest, jest to Harvest Golem, który no skraca się z całym stołem, jeszcze zostaje na minion dwa jeden. Także super by było, gdyby taki minion dożył. W kolejnej turze możemy wrzucić jeszcze dwójeczkę i z pasywki zabić jeden jeden.
Give me a quest.
Questing Adventurer. Ojej, ale bez żadnej karty rzucony? To tak troszkę kiepskie value, panie przeciwniku. E, rzekłbym nawet tragiczne, bo my mamy na stole jak go zabić. No ale ewidentnie po prostu przeciwnik prawdopodobnie nie, nie miał jak tutaj e, jak, jak e, zrobić value. My spróbujemy Chillwind Yetiego rzucić, chociaż spodziewam się tutaj jakiejś broni albo Blessing of Kings od przeciwnika, skoro zagrał tak słabo w trzeciej turze. Ja bym w życiu nie rzucał takiego questinga e, w takim momencie, ze względu chociażby na to, o, Stormwind Knight, e, ze względu na to, że no, Paladin zazwyczaj ma dużo takich małych minionków i w ogóle ja bym nie coinował tego Repentance, e, zostawił go chociażby na Questing Adventurera. W trzeciej turze rzucił Questing Adventurera, coin plus e, właśnie ta karta. E, I do widzenia z panem przeciwnikiem, niech się martwi minionem cztery cztery w trzeciej turze. E, plus jeszcze sekret, który e, sugeruje, że jest to jakiś em, Avenge czy Noble Sacrifice. E, także no myślę, że myślę, że tutaj e, małe są szanse, że przeciwnik e, dobrze jakoś zareaguje. No to faktycznie na jakiś mag mógłby rzucać fireballe i tak dalej. Jest i sekrecik od przeciwnika, kolejny. E, Acidic Swamp Ooze, który nic nie zrobi. E, aczkolwiek może zrobić, e, jeżeli to będzie jakiś Avenge. Zaraz sprawdzimy tego Avenge'a.
Mhm, myślę, że tak. Myślę, że ciach. Uuu, Noble Sacrifice. No, sekrety definitywnie tutaj przeciwnikowi pomagają. E, to jest e, na pewno, na pewno dosyć duży plus jego sytuacji. Tylko teraz pytanie, co my zrobimy. Możemy zaatakować w ten sposób. E, tak, e, spróbujmy może coś takiego. Ciach, plus ciach. Oczywiście wystawiamy się w tym momencie ewidentnie pod konsekrację, ale przeciwnik miał już jedną dobrą okazję chyba, żeby rzucić konsekrację. Nie pamiętam teraz dokładnie. E, w każdym razie, no, e, tak czy jak wyjdziemy na plus z kartami, szczególnie że w kolejnej turze możemy sobie podobierać. E, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Przeciwnik ma teraz sześć many, jeżeli rzuci konsekrację, to zostaje mu jedna mana, więc prawdopodobnie będzie mógł rzucić pasywkę. My w tym momencie będziemy mogli rzucić Sunwalkerkę plus pasywkę, ściągnąć jego pasywkę, e, więc wychodzimy całkiem w porządku. Tymczasem on będzie jugglować sobie. Te juggle raczej nic wielkiego nie zrobią. E, najgorzej, jeżeli trafią w Yetiego. <sighs> No brak słów, brak słów, moi drodzy. E, no i teraz nie będziemy już ryzykować. E, Yeti niestety musi się skłócić. E, no gdyby Yeti został na dwóch życiach, to wtedy bym ryzykował zostawienie go, ale jedno, jedno hapsowy Yeti to jest dosyć słaba opcja. <clears throat> Wybaczcie za ten kaszel. W ogóle jak tak słucham sobie czasami moich nagrań, no to w czasie będąc chorym, no to faktycznie jakoś tak ciężko oddycham, takie takie są oddechy, takie normalnie jak już schorowanego starego człowieka, jakiegoś e, faktycznie osiemdziesięcioletniego albo chociaż co najmniej sześćdziesięcio. E, tymczasem dla mnie będą Skittlesy, a dla przeciwnika Earthen Ring Farseer, którego jesteśmy w stanie zabić cztery pięć bez niczego. I Divine Favor, Favor na dwie karty. Walił taki sobie. To co, my mu pokażmy, że my też potrafimy dobierać.
My thanks.
Najbardziej go wkurwimy teraz tym, że on rzucił swoje dobieranie zależne od naszych kart na ręce. Zaraz po tym, jak myśmy, znaczy zaraz przed tym, jak myśmy dobrali w chuj kart. Zaraz on, o, mogłem poczekać z tym Divine Favor. Bo i tak bym prawdopodobnie rzucał tego Nourisha w tej turze. No, hello, hello, witam. Ring Farseer i Handle It, okej. No to powiem wam, że ten Handle It trochę, trochę robi problemów. <laughs> Nasz Handle It. Okej. Witam serdecznie. I teraz tak. Myślę, że nie będziemy chcieli się za bardzo wystawiać pod konsekrację, więc może nawet potracimy sobie tego minionka. Nie, bo i tak czy jak, niezależnie od tego będziemy wystawieni na konsekrację. A nie, to jest bez różnicy, bo i tak, i tak któryś minion musi dostać sto dwa damage'a.
Justice shall prevail.
No i co? I dostawmy może sobie e, Ravenhold Assassina do środka.
I hear you got a problem.
No i mimo tego, że przeciwnik ma trzydzieści hapsów, to no nie widzę tego, bo my w kolejnej turze mamy ile? E, to jest czternaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa damage'a chociażby.
Your magic shall not save.
Spellbreaker, witam serdecznie. Plus Reinforce. No to co, rozwiniemy sobie trochę bardziej stół, myślę.
Reporting for duty.
Poison Seeds jeszcze lepsze.
For the wild.
Dostawimy sobie w zamian, w zamian za straconego minionka kolejnego, e, tylko że świeżego. No myślę, że większej ilości e, potworów nie ma sensu stawiać, bo po prostu mamy lethal w kolejnej turze, mamy czternaście na stole, plus pięć w łapie, plus jeszcze trzy ewentualnie z Raid Leadera. Także jeżeli przeciwnik nie uleczy się za trzy albo nie otauntuje się od trzech damage'a, no to powinien przegrać. No może oczywiście też nam zabić miniona, <clears throat> który jeszcze żyje. Nie, umarł, idealnie. Ale jaja. <clears throat> No nie, powiem, nie powiem. Jest to zagranie, które mnie zdenerwowało. Tymczasem y, dogrywamy sobie Starfire'a. Wolf Rider. No to co? Setupujemy znowu Lethal na kolejną turę. E, przeciwnik dostaje za, <clears throat> za dziewięć. Na stole mamy jedenaście damage'a plus jeden plus e, cztery, e, czyli piętnaście damage'a. <clears throat> Nie, e, szesnaście. szesnaście damage'a. No i the victory is yours. Wybaczcie, muszę e, odcharknąć sobie, czy tam co tam zrobić. <clears throat> Odkasznąć, odkasznąć, odcharknąć, to bym jak harę miał. E, kto wie, co to jest hara, pozdro. No to co, mamy cztery dwa. Wynik już zaczyna być w miarę, w miarę satysfakcjonujący, ale jeszcze daleko do takiego wyniku. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No i się potoczy i tak dalej. Eee, mam nadzieję, że was nie zanudzam. Skittlesy są pycha. Tymczasem znowu obserwuje nas Ola. Nie wiem co... A nie, nie obserwuje nas, co ja mówię. Poszła pewnie z kompa i mm, zostało jej obserwowanie automatycznie.
The light shall bring victory.
Anduinek, witam serdecznie pana Anduinka.
I must protect the wild.
Anduinka. No i przeciwko mamy niemu mm, Argent Squire'kę, która niekoniecznie może być dobra, ale na szczęście my jesteśmy drudzy. Także jeżeli on rzuci jeden trzy w pierwszej turze, no to możemy po prostu zdecydować nie zagrywać tej Argent Squire'ki.
Greetings.
My greeting.
No witam serdecznie. Okej, I can fix anything. Hmm. No to oczywiście rzucamy Mad Bomberka. Nie inaczej. Raz. Aj, prawie, prawie.
My greeting.
Tak czy siak bardzo ładnie trafił bomberek, ale oczywiście mógł lepiej. Wystarczyłoby jedną bombę puścić w Wicha i mistrza.
Well played.
A jeżeli przeciwnik nie ma mecha, co jest, co jest dużą szansą, no to tak czy siak jak value będzie wysoki. What? Czemu jakieś brain deady nam się trafiają? Jeżeli teraz nie ma piromanty z jakimś spellem, w tym wypadku najlepiej, żeby to była tarcza, no to to był strasznie kijowy, kijowy play.
The damned stand ready.
Dal kultysta, witam serdecznie.
The light protects me.
For the wild.
Zagrywanie Dark Kultysty bez value też jest dosyć słabe, no ale tu akurat jesteśmy w stanie to wybaczyć, ze względu na to, że po prostu prawdopodobnie przeciwnik nie miał jakiegoś trzeciotorowego zagrania innego. No, kultysty value jest taki, że po prostu on ginie, tak? Jest minionem trzy cztery zatrzymany, to już jest dobre. Natomiast jak ginie, to daje jeszcze dodatkowo yy, kolejnemu minionowi trzy hapsy, co nawet na minionku z dwa ataku potrafi być yy, po prostu bardzo dobre. Okej.
My greeting.
Okej.
Greetings.
Okej, dobra. Okej, ktoś, komuś się chyba wymarzyło talię na Hobgoblinie złożyć. No niech będzie. Tylko że nie, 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 nie wyszło mu to za bardzo. Poświęćmy wszystko i dostajemy kulkę latającą. Jej. O nie! I co teraz? A O E? Nie, Volcanic Drake. Spoko. Volcanic Drake no nie jest za dobry dla nas. Eee... Ham. Ach, spróbujmy. Nie, nie spróbujmy. Holender. Fencreepa też za wiele nie robi. Dobra, spróbujmy Gurbashiego jednakowoż. Zabijmy tego Volcanika. No trudno, jeżeli przeciwnik ma Paina, to tak czy jak e, zabiłby nam Fena. Eee, no, powiem wam, że to z Hobgoblinem zagranie było dosyć ciekawe. Jej, zaczerwenimy. Czy to zniknie po, po jakimś czasie? Bo wiem, że wodą można oblać. Draconid Crusher, spoko. Stormpike Commandos. No i wiecie, problem jest taki, e, że niestety ale musimy zagrać w ten sposób. I mamy minionka pięć jeden, co nie jest za dobre. Mamy natomiast przewagę kart, co jest dobre. Ale minion pięć jeden jest dosyć słaby. O, znikło. Dobra, bo ogółem można jeszcze zrobić coś takiego, ciach. I oblać wodą. No, Unstable Ghoul go zabija, <laughs> niestety. I przeciwnik po prostu go olewa. No ale przynajmniej miał martwą turę, to jest dosyć duży plus sytuacji. Także my dorzucamy sobie ciach. I Ravenholdt Assassin, który no nie jest jakimś super hiper minionem, e, ale przynajmniej przedstawia sobie sobą jakiś value. Jej, wlejmy trochę więcej. Ach, nie możemy wlać, teraz możemy wlać. Jej. Teraz jeszcze jakieś e, te pierdółki. Serio? Nic więcej? No dobra. W takim wypadku my oczywiście Commandosa rzucamy. No i liczymy na to, że przeciwnik defa mieć nie będzie. Chociaż no są to czcze, um, no, czcze, czcze prośby, marzenia. Def y, się należy. Jeżeli gra tak pasywnie, to oczywiście musi mieć tego defa. Dlatego też się zastanawiam, czy przypadkiem Ravenholdt Assassinem się nie skracać z tym dwa trzy, ale myślę, że nawet jeśli ma tego defa, to siedem damage'a w japę to już jest wystarczająco. Nie masz tego defa, cholero jedna? To co ty tam masz? Shrinkmeista, no okej.
I can
Aha. Co dalej? Hej, nie idzie tego, tego gówna wyciągnąć, jak nie ma to? What the fuck? Co on zrobił? Eee... What? Kto mi powie, co się właśnie stanęło? Eee, ja tu podejrzewam niedojebanie mózgowe u przeciwnika, natomiast e, może być to też mind control, także musimy się na to przygotować dosyć. E, jeżeli będzie taki mind control, to mm, musimy obić sobie te nasze minionki. Oczywiście tutaj e, Sunwalkerka jest wystawiona po to, żeby mógł ją prze przejąć sobie. My będziemy ją teraz silensować, dorzucać sobie Raid Leadera. E, poleci e, trzynaście damage'a w japę i przeciwnik będzie już w tarapatach. Chociaż może nawet nie Raid Leader, bo moglibyśmy sobie po prostu Fen Creepera wrzucić. Tymczasem przeciwnik dalej wyczynia jakieś wygibasy. Nie wiem co, o co mu chodzi. Ja myślę, że zagramy sobie po prostu ciach ciach. I e, dograjmy sobie kolejnego taunciora. I szczerze powiedziawszy skończmy turę. Nie będziemy ryzykować, że ma swojego Mind Control Techa, e, bo jeżeli tak, to z łatwością przejąłby nam jakiegoś taunta i wtedy moglibyśmy być w tarapatach. A tymczasem Holinowa, okej. Jest to dla ciebie jakaś tam szansa, panie przeciwniku. Leczysz się za w cholerę wiadomo ile. Yy, I dalej ciśniemy. Możemy sobie wystawić kolejnego Fen Creepera. Mamy taunty four days. Dorzucamy milion damage'a. Jest on na dziesięciu życiach, jeżeli teraz niczego nie zrobi konkretnego, to leży. Mamy Silence'a na ręce, mamy plusy do damage'a. Myślę, że powinno być w miarę ok. Aha, jest i mechaniczny Yeti. Jest Undertaker, oczywiście zagrane w złej kolejności.
Not quite what was planned.
Well played.
<laughs> I Light of the Naaru też w złej kolejności. Proszę, powiedz, że to jest Light of the Naaru. Inner Fire. Okej.
Well played. I must safeguard the land. For the wild! Handle it!
Yeah! cztery damage'a za dużo! Także dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie yy, hashtag czemu nie ma Oli, wracaj Ola. A kolejny odcinek też będzie bez Oli. Cześć, cześć. <laughs> Nara.